Witam bardzo serdecznie. Pendrive do smartfona i tabletu oczywiście. USB-C z jednej strony i po przesunięciu tego plastikowego suwaka USB 3.1 z drugiej strony. 128 GB. Idealny do przenoszenia danych z telefonu, tabletu na komputer i odwrotnie, z komputera na telefon. 5 lat gwarancji, co powinno nas usatysfakcjonować, jeżeli chodzi o wytrzymałość tego produktu. No to dobierzmy się do środka. Aby otworzyć opakowanie, należy rozciąć górną krawędź i wydobyć zafoliowany pendrive ze środka. Mamy tutaj taki kawałek, który nam zostaje w palcach, w związku z czym należy udać się po nożyczki i nożyczkami wydobyć go z zafoliowanego opakowania. Pendrive jest malutki, ale bardzo solidnie wykonany. Obudowa co prawda plastikowa, ale ta wstawka z wygrawerowanym SanDisk jest metalowa. Na dole były dwa otworki, do których możemy przymocować sobie smycz na przykład. No i po przesunięciu w drugą stronę mamy USB 3.1. Bardzo wygodne, bardzo fajne. Działa z Androidem, jest nawet dedykowana aplikacja do archiwizacji naszych danych na tym pendrive'ie prosto od SanDisk. Po uruchomieniu mamy na przykład Memory Zone, aplikację, która odpowiada za backup. Ale jeżeli nie mamy, no to po prostu załączamy, zaznaczamy pliki, które chcemy przenieść na nasz nośnik USB. Klikamy nośnik USB, możemy dodać nowy katalog i przenosimy albo wklejamy. Prędkość zapisu jest całkiem fajna, do 30 MB na sekundę. A po co to nam? Po to, że na przykład jeżeli chcemy sprzedać telefon, należy wyczyścić go, przenieść wszystkie swoje dane, czyli jeżeli chcemy przywrócić ustawienia fabryczne, trzeba zadbać o to, żeby nasze zdjęcia i filmy zachowały.